Witam bardzo serdecznie Was tutaj wszystkich. Jak wiecie, Pick'em nie poszedł po mojej myśli w żadnym <laughs> stopniu. Pierwsza faza weszła, tak? I tutaj muszę się pochwalić, że tu udało się trafić siedem typów aż. Aż w szoku jestem naprawdę. Dużo ludziom nie weszła właśnie ta pierwsza faza. Mi się udała, no ale niestety. Druga faza, tragedia, jedno trafienie. Trzecia faza, trzy trafienia. No nie ma co mówić, nie ma co mówić. I uprzedzam, że faza pucharowa, czy wejdzie? Nie polecam w ogóle ode mnie. Oczywiście brać typów, ale jeśli ktoś będzie chciał, bardzo będzie miło. Trzeba oczywiście się bawić z tym pick'emem, dla mnie to jest zabawa. Pamiętajcie, że mamy srebro. Srebro i tak jest ładne. Jak widzicie, kręci się, kręci, nieźle. No i dobra. I zaczynamy z typowaniem. Słuchajcie, Furia Pain. Pierwszy meczyk. Od razu lecimy w playoffach Majora w Austin. Uważam, że Furia powinna bez problemu wygrać. To granie na scenie, gdzie KSCERATO gra, Fallen, tak, na Majora grał wiele razy właśnie na scenie, Yuri, tam naprawdę dobry skład, Yekindar, na wielkich scenach będą potrafili grać. Oni przegrali w stage'u drugim chyba na Pain, tam po dogrywce chyba? Nie, po dogrywce nie, przegrali pistol pięć na dwa, tak? O, to był ten mecz. I gdyby nie ten pistol, to raczej Furia by wygrała na tym daście, więc ja uważam, że Furia drugi raz nie przegra, tym bardziej w B O trójce, na nich i na scenie, bo Pain dla mnie to i tak daleko zaszli i nie wiem, jak to jest możliwe po tych zmianach, ale naprawdę trzeba im pogratulować, że dali radę i uważam, że Furia powinna i tak tutaj właśnie doświadczeniem, taki jaki zawodników ma, Yekindar się odblokował, Molodoy to jest w ogóle totalny szef, uważam, że dadzą radę, też Fallen oczywiście na Riflu i na Iglu naprawdę fajnie to wygląda ta Furia i daje Furię, że przejdą dalej w pierwszym meczu. Przypominam, że w dalszym ciągu partnerem mojego kanału jest firma Betclic. Zaraz Wam pokażę kilka nowych typów. Możecie użyć mojego kodu HYPER przy rejestracji dla nowych użytkowników. Pamiętajcie, tylko od osiemnastego roku życia przede wszystkim. I na dole w opisie znajdziecie link do rejestracji. W tym linku znajdziecie więcej informacji, co ten kod HYPER może dać. No to co, jedziemy oczywiście z typami na Blast Austin, tak? Bo mówią, że Austin się mówi, a ja mówię Austin, Major, playoffy i tak, pierwszy meczyk, ja tutaj trzy meczyki dałem. Uważam, że Vitality Navi nie ma co dawać, bo kurs jest za mały i nie ma co kombinować. Ale można było jeszcze Vitality dać, że wygrają dwa zero, ale różnie to bywa, że może być dwa jeden, wiadomo. Uważam, że i tak Vitality tam powinni wygrać, ale za duże ryzyko. Kurs jest po prostu za mały. Pierwszy mecz, Spirit Mouse. Mouse grał tak beznadziejnie przez cały turniej, że się nie dało tego oglądać i nie wydaje mi się, żeby oni poprawili swoją grę po prostu na playoffy. Będą moim zdaniem jeszcze gorzej grali. Sami wiecie, że oni Mouse czasami przed taką wielką aż publicznością potrafiło tam czołki walić i raczej to się Nie powinno zmienić i raczej Spirit bez problemu powinni wygrać. jeden trzydzieści osiem kurs też nie, też nie jest aż tak mały, aż się zdziwiłem, powiem. No i jedziemy Spirit, że wygra. Niektórzy mogliby dwa zero dać, ale wiadomo, Spirit może mapę stracić, różnie to bywa, nie? W tym C S-ie. Tym bardziej w M R dwanaście systemie. Następny mecz, Furia Pain. Uważam, że Pain już miało swoją szansę, ją wykorzystało, wygrali w grupie w pojedynce na Furię, na Daście i raczej to powinno być wszystko. Furia naprawdę dobrze gra, totalnie pokazują, że są w stanie wygrać nawet tego Majora. Na scenie wraca Fallen, KSCERATO, tak, Yuri, Yekindar, no i Molodoy to wiadomo, to on y, na, może się stresować, nie wiadomo jak zagra. Może świetnie zagra, trzeba zobaczyć, ale tamta czwórka, no oni grali na wielkich scenach, dlatego no uważam, że Furia powinna z Pain wygrać, Pain i tak daleko zaszło. I też jeden czterdzieści dwa kurs, bardzo wysoki. I ostatni mecz, FaZe Mongols. Ja powiem wam szczerze, jestem zdziwiony, że to jest jeden sześćdziesiąt osiem kurs. Jest bardzo wysoki, a FaZe pokazuje Simplem, że no moim zdaniem oni mogą nawet do finału dojść. Oni mogą nawet do finału dojść i Mongols sami wiecie, że na tej scenie no czołkują bardzo często i jednak będzie raczej to samo. No. Oni mają tam problem, jeśli jest bardzo duża publiczność, raczej nie dadzą rady Mongols FaZe. No też Simple pewnie się odpali na scenie. Rain, Karrigan, tam jest taka paka właśnie na, na scenę, że raczej oni mogą dojść, dojść do finału. jeden sześćdziesiąt osiem kurs, no dlatego na FaZe daję, że oni wygrają, bo jest bardzo wysoki. No i mamy trzy dwadzieścia dziewięć kurs, uważam, że to jest nawet niezły. Pamiętajcie, przede wszystkim tylko do osiemnastego roku życia gramy na Betclicu, tylko i wyłącznie, i grajcie za małe stawki. Za małe stawki grajcie, ja maksymalnie gram za dyszkę. Pamiętajcie, to nie ma być zarobek na życie, to ma być tylko i wyłącznie zabawa. Ja za dyszkę oczywiście będę stawiał. No i co? Zapraszam Was do dalszej części materiału. Dalej, FaZe Clan Mongols. No FaZe to druga faza, ledwo wyszli, tak, tam trzy dwa M I B R. Mogłem zagrozić na tym Anciencie, ale no nie udało się, wygrali dwa zero, ale to powiem wam, trzecia faza, FaZe naprawdę dobrze zagrało. Ja byłem naprawdę zdziwiony, jaką mają formę i Simplem to chodzi. Simple gra w kratkę. Raz potrafi zagrać, raz nie potrafi. Dziwnie to wygląda, ale nawet jak mu słabo idzie, on i tak potrafi się odblokować. Jak ostatnio miał zero sześć, jakiś mecz miał zero pięć, to i tak potem, no, przoduje w tabeli, albo jest drugi, trzeci, zawsze ukąsi swoje, tak? Nie ma tak, że cały czas piątkę wali, czy coś, że beznadziejnie zagra. Zazwyczaj potrafi, nawet jak ma osiem rund słabych, to potem dwie takie, że wygrywają mecz, jak jest potrzebny. Więc uważam, że FaZe Clan w ogóle doświadczeniem, czyli tam Rain gra, Karrigan, Simple, tak, Elish, no tam Neo jest na coachu, no Frozen, oni, no to jest taki skład, że oni na tej scenie potrafią grać, no uważam, że no FaZe Mongols wygra, w, grup, w grupie z nimi wygrali, tak, oni tam przegrywali chyba siedem jeden i wrócili też dobrym wynikiem, no trzynaście dziesięć, trzynaście dziewięć wygrali z nimi, Więc uważam, że FaZe powinno bez problemu dostać się do półfinału. Dalej, Navi Vitality. Może zostawmy ten mecz na chwilę, bo może ktoś się nie zgodzi ze mną, ale zaraz opowiem, o co chodzi. Spirit MOUZ. Ja tutaj nie widzę innej opcji jak Spirit. To MOUZ to w ogóle na farcie się dostało do tych playoffów, naprawdę gra słabo. Co jak to gra słabo. Wiem, że wiele razy było tak, że MOUZ jako jedyna drużyna potrafiła skontrować Donka jeszcze za czasów Siuchego, ale i tak uważam, że Spirit no powinno ich rozwalić. Tam Spirit jest totalnie, moim zdaniem, lepsza aimowe, lepiej grają drużynowo, tam wszystko jest lepsze. Totalnie, tam mental jest lepszy. MOUZ to nie wiem, jak oni się tutaj znaleźli, naprawdę, to już Pain bardziej zasługiwało niż MOUZ. No oni grają tak słabego C S a na tym majorze, że słabo się to ogląda. Tak jakby oni oni grali, naprawdę. Uważam, że Spirit powinno się przejechać po nich. Navi Vitality. Ja wam powiem szczerze, że po Navi spodziewałem się gorszej gry, ale no nie grałem aż tak tragicznie, tak na serio. Są w tym ćwierćfinale, są w playoffach, ale Vitality po tej przegranej Legacy obudziło się i nawalają tak każdego, że nikt nie ma podjazdu raczej tutaj. No, no przepraszam, Navi Vitality raczej, Navi, no nie chce mi się wierzyć, żeby oni wygrali na Vitality w takiej formie, jaką pokazuje, że trzy jeden wyszli tam do pięciu, do sześciu, każdego kasują, to totalna dominacja, nie? Więc raczej Vitality przechodzi dalej. I teraz ee, <laughs> Furia FaZe Clan. Ja naprawdę myślę nad tym, co tutaj może być. Pamiętajmy, że FaZe, Shanghai, Kopenhaga, drugie miejsce, dwa razy. Czy są w stanie powtórzyć to trzeci raz drugie miejsce, bo wygrać będzie na pewno ciężko. Ale też Furia gra niezłego C S a i naprawdę mam mętlik w głowie, co by było, jakby doszło do tego spotkania. Wydaje mi się, że FaZe Clan, tak jak wcześniej mówiłem, ma tak doświadczoną ekipę, że oni na scenie czują się świetnie i wydaje mi się też, też że publiczność będzie za FaZe Clanem, no. Będzie za FaZe Clanem tam w Ameryce i raczej powinni dać radę, no. Raczej powinni dać radę. Furia to, to, to jest taki mecz sześćdziesiąt na czterdzieści, wam powiem, dla FaZe Clanu. Wiadomo, że Fallen z ekipą też mogą to ukąsić, ale do trzech razy sztuka. Stawiam i tak, można powiedzieć, na FaZe, że wygra Majora. Tak stawiam. Nie no, świruję, no nie, nie będę tak stawiał. Nie będę tak stawiał, ale po prostu FaZe Clan uważam, że do finału powinni dojść, bo ta drabinka no nie jest trudna. W porównaniu do tej dolnej, to jest w ogóle jakaś abstrakcja. Nie wiem, kto to układał, no ale jest jak jest, sami wiecie. Chory system. No i teraz Vitality Spirit. Słuchajcie, dla mnie to finał powinno być. To powinien być finał Vitality Spirit i tu już mamy w półfinale. Moim zdaniem w tym momencie dwie najlepsze ekipy się spotkały już w półfinale. No Vitality jest tak mocną ekipą, oni tak zaskakują nowymi zagraniami, co mecz. Coś nowego widzimy. To jest jedyna ekipa, w której widzimy co chwilę coś nowego. To jest nieprawdopodobne, jakieś nowe zagrywki, nowe skróty, nowe ustawienia w C T, Każdy mecz inaczej grają, ciężko ich zanalizować, naprawdę, no grają po prostu świetnie. W Tero co chwilę nowe zagrania, jakieś też taktyki, oni po prostu grają takiego C S A, że ja nie wiem, czy jakakolwiek drużyna tutaj na Majorze, w tym półfinale tutaj mówię w ogóle w tych playoffach, jest w stanie to skontrować. Ale Spirit, co jak co, uważam, że ma bardzo mocnych hajmowo zawodników. Mogą to ukąsić, mogą. Czy Vitality jest w stanie wygrać jeszcze jeden turniej z rzędu? No to jest właśnie najgorsze pytanie, nie? Czy zrobi, będzie znowu taki finał FaZe Spirit? No może być taki finał FaZe Spirit. Ale no, wiecie co, jednak wydaje mi się, że Vitality jednak to ukąsi, no. Wiadomo, że Spirit, powiem wam szczerze, że naprawdę dobrze grają i oni tutaj gniotą każdego. No naprawdę, no co jak co, no potrafią grać, no. Grają świetnie, można powiedzieć, naprawdę świetnie. Yy, ale Legacy pokazało, że Vitality jest do pokonania, nie? I teraz inne drużyny mogą patrzeć na to, no kurczę, Brazylijczycy ich pokonali, no to czemu my nie możemy, no nie? Że nie są nie, niepokonani już. Też troszkę Vitality może mindset się zmienił, no że jednak mo może ich ktoś pokonać, bo tak to cały czas nawalali, nawalali i też inne drużyny na to mogą spojrzeć, ale zaryzykuję, widzowie, i dam Spirit. Zaryzykuję i dam Spirit, bo uważam, że jedna i druga to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jaki kto, to, kto ten mecz wygra. Wiadomo, Donk może sam pociągnąć ten półfinał, tak samo ZywOo, nie? Zależy, kto będzie miał formę lepszą. No i FaZe Clan Spirit. Ja uważam, że Spirit obroni tytuł. Po prostu. Uważam, że Spirit obroni tytuł. Naprawdę grają bardzo dobrze. Też widać, że się przygotowali do tego Majora. No i daję tak, że <laughs> znowu FaZe będzie w finale i go przegra. I dlatego daję takie typy i biorę zapisz, widzowie. Co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że wam pomogłem w tym. No i co? Melduneczek.